Początki monitoringu wód podziemnych w Państwowym Instytucie Geologicznym sięgają lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Zanim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku rozpoczęto pierwsze badania, konieczne było opracowanie koncepcji organizacji i zasad funkcjonowania stacjonarnej sieci obserwacji wód podziemnych. W jej przygotowanie obok pracowników Państwowego Instytutu Geologicznego byli zaangażowani hydrogeolodzy z innych ośrodków naukowych. Początkowo badania monitoringowe obejmowały jedynie pomiary głębokości do zwierciadła wód podziemnych bądź wydajności źródeł i były prowadzone wyłącznie manualnie. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku monitoring wód podziemnych rozszerzono o badania chemizmu wód i tym samym ocenę ich jakości. Sieć monitoringu wód podziemnych tworzą stacje hydrogeologiczne. Na stacjach pierwszego rzędu, które mają znaczenie regionalne, obserwacje i badania wód podziemnych są prowadzone na kilku poziomach wodonośnych. Na stacjach hydrogeologicznych drugiego rzędu jest obserwowany jeden poziom wodonośny. Monitoring wód podziemnych to obecnie kluczowe zadanie Państwowej Służby Hydrogeologicznej. Obserwacje wód podziemnych są prowadzone na obszarze całego kraju, ze szczególnym uwzględnieniem terenów zurbanizowanych i uprzemysłowionych oraz stref przygranicznych. Punkty badawcze i aparatura pomiarowa są regularnie testowane i serwisowane, a prace terenowe realizowane tylko przez pracowników objętych systemem akredytacji. Zapewnia to utrzymanie wysokiej jakości badań. Metody monitoringu wód podziemnych są nieustannie rozwijane i dostosowywane do nowych wyzwań. W ponad połowie punktów badawczych pomiary położenia zwierciadła wody są prowadzone automatycznie. W razie potrzeby odwiercane są nowe otwory badawcze wód podziemnych. Zakres badań analitycznych jakości wód podziemnych jest systematycznie rozszerzany. Oprócz podstawowych parametrów fizykochemicznych jest badana zawartość pestycydów, a od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku są prowadzone prace badawczo-rozwojowe nad rozszerzeniem zakresu analitycznego o związki P F A S i farmaceutyki. Wody podziemne są wyjątkowo cennym dobrem, które musi być szczególnie chronione i rozsądnie eksploatowane. Kluczem do tego jest ich dokładny i ciągły monitoring.